Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dziś pokażę Wam, w jak prosty i dość szybki sposób wymienić, wymontować przedni zderzak w samochodzie Fiat Punto drugiej generacji. I ja Wam tutaj dokładnie nie pokażę, jak go ściągnąć, bo to jest wiadomo bardzo proste, bo w moim przypadku nie pokażę Wam dokładnie na końcowy efekt, dlatego że tu są wszystkie te nakrętki tak zardzewiałe, że później po prostu sobie już tego nie przykręcę. I tu jest jeden duży problem w moim przypadku, ale pokażę Wam, w którym miejscu sobie po prostu odkręcać, by później po prostu swobodnie wyciągnąć cały przedni zderzak. Więc tak, tu dół widzicie, mamy jedną, u góry były dwie, drugą, tak jest, trzecia i na końcu jest czwarta. Także cztery śruby torksowe tego samego rozmiaru co u góry. Więc jest ich 6. Na dole zderzaka są 4, u góry są 2. Także je musimy odkręcić, żeby poluzować. Następnie przechodzimy sobie w nadkole z prawej strony i widzimy, że jest jedna. Ale pierwsze co, to musimy, żeby to odkręcić, sobie cofnąć, skręcić kierownicą w kierunku lewym, żeby po prostu mieć lepsze dojście. I tu widzicie dokładne torksy, krzyżaki. I tak, widzicie, jedna, druga, trzecia. Trzy krzyżaki odkręcamy sobie z prawej strony. Tak to wygląda w skrócie. Następnie nasadówka. Tu będzie 8 mm i ona tu się właśnie znajduje, obok tego ostatniego, tu u góry. W tym przypadku ona mi wyleciała, ale wy na pewno ją będziecie mieli. Tu jest, także 3, tu czwarta już jest. I jeszcze jedna będzie, zobaczcie, ona będzie gdzieś mniej więcej tutaj, o, w tym miejscu. Tu nadal ją widzimy i żeby ją odkręcić, to musimy od środka. Po prostu musimy wejść pod samochód i mieć dłuższą przedłużkę i ją odkręcić. Także tu 3, 4, 5 i tam mieliśmy 6. To już 11 do odkręcenia. I to samo z drugiej strony. Czyli 5, 6, 11 i 5.
Więc będzie wszystkich 16. No dość sporo jak na taki zderzak w takim lekkim samochodzie. Naprawdę jest to dosyć mocno zabezpieczone takimi wkrętami. Jak dokręcałem nadkole samochodu tutaj w tym samochodzie, no nie wiem, czy zobaczyliście już ten poradnik, czy zobaczycie. Naprawdę było masa tych nakrętek i śrubek, żeby to było bardzo stabilne. Jedna, tu jest druga i trzecia. I również jest też klucz nasadowy 8 mm. No w tym przypadku chyba był. Tak jest, dokładnie. Tu oczywiście nie zapomnijcie sobie o WD-40, bardzo ważne, bo tutaj w tych miejscach oczywiście jest bardzo przeważnie skorodowane, tym bardziej w tym Fiacie drugiej generacji. No i również jest ten tutaj Torx gwiazdkowy tutaj dalej w tym gdzieś miejscu i tak samo jak po drugiej stronie musimy się poczołgać pod samochód, no i przedłużką sobie go odkręcić. Tutaj lubi się niestety ten klucz, nie klucz, tylko Torx wkręcany, po prostu oderwać i później to wszystko już nie jest tak jak trzeba. I tak to wygląda w skrócie, widzicie. Dość prosta czynność i teraz możemy już swobodnie wyciągnąć zderzak przedni w samochodzie osobowym Fiat Punto drugiej generacji. Widzicie, jest to bardzo proste, kilka śrubek, trochę chęci i tak naprawdę to wystarczy, by go zdemontować poprawnie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.